Witajcie w kolejnym odcinku z mojego studia nagrań i wydawnictw Wojen Śmietnikowych. Chciałem Wam zaprezentować to, co już miałem dawniej zaprezentować wcześniej. Co tu znalazłem ostatnio. To leży z 2 tygodnie. Trochę, kurde, tak jestem przygaszony tą sytuacją ukraińską. Kurde, co to się porobiło na tym świecie, kurde, no. Człowiek se nie wyobrażał sobie, że coś takiego może się zdarzyć w Europie praktycznie, tuż za naszymi granicami. Przecież jak, kurde, Putin zdobędzie Ukrainę, to przecież za chwilę wejdzie do Polski. Chwila, moment, 5-6 lat minie, tak jak w Krymie, na Krymie, kurde, 2014 rok. 8, ile lat minęło? 8 lat. Marionetkowe rządy, marionetkowe, kurde, embarga. Masakra po prostu, co to się dzieje na świecie. Więc to przejdźmy do tematu. Znalazłem tutaj takie no-namesowe maszynki do golenia. 130 sztuk. Ale niestety obawiam się, że ktoś je wyrzucił z powodu tego, że po prostu nie golą. Czy to jest prawda? Za chwilę się przekonamy. Spróbuję ogolić sobie nogę. Co wy na to? Co myślicie o tym? Używane były? Nie, nie były używane. Zapalę drugie światło. Więc tak. Zdejmę skarpetę. Spróbujemy sobie ogolić nogę. Lewą. Lewą nogę. Kurde, no ale się porobiło z tą Ukrainą. Ja pierdzielę. Masakra, to pamiętam lata 90., tam Mołdawia, Czeczenia, uchodźcy z Czeczenii. Zwilżymy troszkę tutaj.
U granic Polski. W ośrodkach dla uchodźców, kurde, pełno tych było, uciekali tam, domagali się jakichś lepszego traktowania. No, Polska jest biedna, no niestety, ale kurde, Polacy są biedni, nie stać nas na jakieś ekstrawagancje. Co tam się zacięło? No ale widać, wtedy nas było nie stać, a teraz to, co widać w narodzie, po naszych odpowiedzi naszych rodaków, ściągają setki, całe rodziny z dziećmi, matki z dziećmi, biedne, kurczę, naprawdę ściągają tu do Polski, żeby tu ich jakoś tam uchronić przed śmiercią i kalectwem. To jest dobre. Trzeba przyznać. Szczerze powiem, że nie podobali mi się Ukraińcy. Kurde, do dupy. Faktycznie nie tnie. Nie tnie. Poczekaj to. O, jestem... Jaki giętki jestem, widzicie? Karate trenuję. I rozciąganie. Niestety już trzeci dzień dzisiaj opuszczam. Muszę zaraz zrobić trening na rozciąganie. Patrzcie, to nie tnie w ogóle. Kurde, chińskie rączki wyprodukowały, nie wiem, co to jest, atrapa, czy co? Do czego to jest? Dobra, żeby nie było, wezmę inną. Żeby nie było, że oszukuję. Wezmę losową, z losowej paczki. Ta wygląda tak dosyć ciekawie. A propos tych Ukraińców, nie, zawsze tak o nich miałem takie zdanie, że to, co ich przodkowie narobili w tym na Wołyniu naszym rodakom. Patrzcie, w ogóle nie goli.
Fuck. Dziadostwo. Dziadostwo nie goli. Wywalić do plastiku. Nie mam innej. Kiedyś znalazłem w śmietniku Gillette. Ale się okazało też podróbką. Przyniosłem do domu, chciałem się ogolić, kurde, po prostu masakra. Szmelc. No, a propos tych Ukraińców i Wołynia, no wiecie, no, wiadomo co tam się wyrabiało, prawda? Co nam zrobili naszym rodakom, mordowali. I nie podobało mi się to wtedy i nadal mi się to nie podoba. A najbardziej mi się nie podobało to, że po prostu nie pokajali się. Tu jest z Lidla jakaś maszynka. Akurat dobrze działały wtedy. Nie mam tu chyba żadnych wymiennych. Czekajcie. Chyba miałem wymienne gdzieś jeszcze kilka, ale przestałem się dawno golić. Teraz się stały brody modne i noszę brodę. Straszny syf w tej szufladzie. Nikt tu nie zaglądał. 5 lat. Wszystko tu jest, ale tamtych tych wymiennych główek nie ma. Dobra. Spróbujemy tym używanym. Jak tnie używana maszynka. Czekajcie, już nie mam co golić. Psiknę jeszcze tym. <clears throat> No i czytałem te różne historyjki tam na internecie, jak tam się rozprawiali Ukraińcy, że chłop z chłopem żył w jednej wsi i nagle przyszło co do czego, to przestał. Przyszedł do sąsiada Polaka z siekierą zabić jego i jego rodzinę, dziecko. Już nie będę tam opisywał, w jaki sposób to robiono, ale ten Bandera czy któryś tam wydali specjalny podręcznik dla swoich rodaków, żeby to też słabotnie z Lidla.
Chyba lepiej. Spróbujmy jeszcze raz. Nie, to już było ogolone. Słabiutko. Trzeba się nieźle namachać, żeby to wydało jakiś efekt sensowny. <laughs> Ale będę głupio wyglądał. Pół nogi ogolone. Się będę rozbierał tam na tych treningach. Widać, że Polacy mają wielkie serca, pomimo tego, co doświadczyli ich przodkowie od nich. No i poza tym też obywatele Ukrainy też, jakby można powiedzieć, nie odrzucili tego, tylko po prostu uważają Banderę za swojego bohatera, nie? Który walczył o wolność Ukrainy. Patrzcie, jaka ogolona noga. Odmłodniała. No, zaraz będę nakręcał. Muszę iść do auta. Przynieść parę worów z śmietnikowego Mikołaja. Przyniosłem chyba z 10 worów ogromnych, czarnych, wielkich, z jakimś towarem. Patrzcie, kurczę, fajnie to wygląda, takie golone nogi u mężczyzny. Podobują mi się. Tu miałem zerwany ten mięsień brzuchaty, łydki. Co wtedy, pamiętacie, latem jakoś tak to dziwnie to wygląda. Boli czasem ta łydka. Muszę ją, wiecie, rozciągać, napinać jakoś tak, żeby funkcjonowała w miarę. No, także tyle z tego. Trochę mnie ta sytuacja na Ukrainie deprywuje. Deprymuje. Mam nadzieję, że się Ukraińcy nie poddadzą, chociaż to kurczę. Putin ma tam przecież te siły wojskowe.
No ale te filmiki takie w internecie różnych, kurde, pseudoznawców zaczynają mnie denerwować, bo odsubskrybowywałem to wszystko, bo to pierdolą od rzeczy, kurde, nic nie wiedzą, ani co Putinowi we łbie siedzi, bo to przecież jak ktoś ma napierdolone tam w głowie, to przecież kto się zorientuje, o co to w tym wszystkim chodzi? Nikt się nie zorientuje. Co takiemu Putinowi w głowie siedzi. Wymyślają te swoje teorie, codziennie wrzucają, byle ludzie tam oglądali to gówno. <clears throat> Nie wiem, czy tą torbę sobie zostawić, czy wypieprzyć razem z tym Kołobrzeg. Dobra, kończę na razie to. Nic nie pogadałem sensownie, jakoś taki jestem, mówię wam, tą Ukrainą taki kurde trochę przygaszony. Kabaretki się zaczynają za parę dni, 1 marca. A ja jestem taki jakiś sflaczały. No i benzynka po 5,88. No ale chyba opłaca się jeździć mimo to. O, sorry. Ale się zgiąłem się w pół. No, dobra. To by było na tyle. Trzeba to spakować i wynieść do plastików. Zutylizować to dziadostwo. Ktoś się będzie golił. Jak znajdzie. Chińskie gówno. Dobra. Trzymajta się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Będzie chyba z 10 odcinków. Każdy odcinek osobno na jeden wór śmietnikowego Mikołaja. Chyba muszę je przynieść na balkon, mam całe auto zarąbane, a jutro kurczę jedziemy, każdy na swój trening jedzie i muszę zebrać więcej osób, kurczę, i muszę to wszystko zabrać z auta, chyba na balkon zaniosę. Dobra, trzymajta się i subskrybujta i się nie bójta, wiecie, grzebać w śmietniku. Kurde, ja się nie boję. No. A już tutaj parę znajomych na osiedlu mam, kurde, i tak trochę głupio, czy mnie widzą przez okno, zwłaszcza że te wory, które wczoraj nosiłem, to są w śmietniku, na które okna wychodzą mojej takiej znajomej z osiedla. No, trzymaj ta się, cześć.